To, co Państwu teraz chcę powiedzieć, to nawiązuje w pewien sposób do kwestii stawki godzinowej, ale nie tylko. Pamiętam, że wiele lat temu i w moim życiu bardzo wiele rzeczy się zdarzyło wiele lat temu, ale to naprawdę było z piętnaście lat temu, kiedy ja jeszcze czułem się po prostu takim zdobywcą świata. Spotkałem się z prawnikiem wewnętrznym dużej bardzo korporacji fińskiej i on tak patrząc na te moje wysiłki, które polegały na tym, żeby po prostu odgrywać wobec niego to taką merytoryczną rolę i żeby mówić po prostu powołując się na, na różne przepisy i moje własne doświadczenia o prawie i o tym, co tam, o, o, o czego moim zdaniem on oczekiwał. On tak spojrzał na mnie i powiedział: wiesz co, wydaje mi się, że w twoim wieku, on myślał też chyba o sobie, no to taki prawnik to jest w zasadzie takim menadżerem od marketingu. No, dał mi do zrozumienia, że nie muszę po prostu tak bardzo udawać tego merytorycznego prawnika, że wystarczy, że, że będę w stanie mu wytłumaczyć, jak wygląda obsługa prawna ze strony mojej kancelarii, a całą resztą zajmie się ten, kto naprawdę będzie dla niego pracował. No. I zapadło mi w pamięć, to była bardzo zdrowa po prostu refleksja, ponieważ to trochę tak właśnie jest, że oczywiście przypadki jak zawsze są różne i to być może jest w ogóle wyciągnięte przed nawias stwierdzenie do całej moich, do, ca- do wszystkich moich rozważań, ale tak naprawdę paradoks stawki godzinowej polega na tym, że w, jeśli stawki w firmach są różnicowane, to one różnicowane są w ten sposób, że młodsi prawnicy mają niższą stawkę, a starsi prawnicy mają wyższą stawkę. Oczywiście bezpośrednio po, powiedzmy, po studiach i aplikacji ten przyrost kompetencji prawnika w ciągu kilku lat jest dość szybki, ale na poziomie moim zdaniem gdzieś tam powiedzmy trzydziestu lat, czyli powiedzmy czterech, pięciu lat kariery zawodowej, tak naprawdę przyrost już nie następuje. Natomiast, następ, natomiast nadal prawnik w tym wieku jest sprawny, energiczny, ambitny, głodny, ma dużo czasu i jest po prostu zwyczajnie bardziej efektywny niż prawnik, który jest od niego dwadzieścia lat starszy. Dlatego cały ten system różnicowania stawek godzinowych, który przypisuje tym bardziej doświadczonym, starszym prawnikom wyższą stawkę, jest tak naprawdę systemem takim, powiedzmy, gildiowo-czeladniczym, ale, tak, ale, ale mówiąc zupełnie szczerze, niekoniecznie opartym na rzeczywistej przydatności czy kompetencji takiej operacyjnej prawnika. Zresztą to widać bardzo często w, w, W timesheetach, jak dużą część pracy wykonują właśnie młodsi prawnicy. Często jest to oczywiście ukrywane, często godziny młodszych prawników są przerabiane na godziny starszych prawników, dlatego między innymi, że stawki oni mają wyższe, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby trochę grać wobec klientów tym takim doświadczeniem i tym, tą, tą ofertą na najwyższym poziomie, czyli tego prawnika, który po prostu już niejedno w życiu dokonał, ale w rzeczywistości jest w tym oczywiście też daleko posunięty fałsz, dlatego że młodsi prawnicy od pewnego punktu są po prostu bardziej skuteczni, bardziej efektywni i więcej z ich pracy wynika niż z prawników sporo starszych, ponieważ doświadczenie rzadko kiedy odgrywa bardzo znaczącą rolę. Prawdę mówiąc, w takich super sprawach, gdzie trzeba występować, nie wiem, wobec rządu albo arbitrażu w Londynie i, i tak dalej, a to też nie jestem wcale pewien, czy prawnik w średnim wieku nie jest z kolei bardziej przydatny od prawnika, od prawnika w wieku, powiedzmy, dojrzałym, takim zbliżonym do mojego. I to jest oczywiście kolejny aspekt, w którym stawka godzinowa konfabuluje rzeczywistość.